Witam Was ponownie. Jak widzicie, przede mną jest kilka składników, bardzo prostych, bo jest cebula, jajko, kiełbasa. Kapusta to jest kapusta szpiczasta, ponieważ kamienna głowa do tej potrawy się by nie nadawała, ponieważ jest za twarda. Trochę natki pietruszki, przypraw i mąka. I z tego dzisiaj wykrzesam pyszne śniadanie. A więc zaczynamy, bo naprawdę szkoda czasu, bo ja jestem głodny, a jest wcześnie rano. Oczywiście głąba nie dajemy. Wrzucam ją do miski. Następnie pokroję dwie cebule. Zobaczcie, jedna jest większa, jedna mniejsza. Możemy użyć jednej większej, a jeżeli lubimy więcej cebuli, możemy dodać dwie duże. Jeżeli mniej, to oczywiście mniej. Regulujemy sami. Ja używam takiej proporcji. I kroję ją w piórka. Cebula i kapusta pokrojona. Teraz wrzucam posiekaną natkę pietruszki. Wrzucam szczyptę soli, szczyptę pieprzu. I osobiście dodam trochę kminu, ponieważ kapusta bardzo lubi kmin. I ja go również lubię, ale Państwo jak nie lubicie, omijamy ten krok. Do tego wrzucam 4-5 łyżek pszennej mąki. Potrzebne będą 4 jajka. Wbijam na razie 2. A dlaczego? Zobaczycie później. No i kiełbasa też będzie później. I teraz dokładnie to mieszam. Jeżeli będzie nam się wydawało, że wszystko jest za gęste, możemy troszeczkę dolać wody. Ja właśnie tak zrobię. Gotowe. Z tej porcji wyjdą 2 placki. Teraz wlewamy tłuszcz na patelnię. Będzie to olej roślinny. I rozprowadzę go pędzlem dokładnie po bokach, żeby placek się nie przykleił. Coś takiego. To jest bardzo ważne. Gotowe. I teraz wykładamy połowę porcji.
I dokładnie rozkładamy po całej patelni. Przykrywam przykrywką, zmniejszam płomień i będę smażył jakieś 6-7 minut. W tym czasie pokroję drobniutko pół pętka kiełbasy. W miseczce mam wbite jedno jajko, je dokładnie rozmieszam. Teraz wysypuję na wierzch pokrojoną drobno kiełbasę. Delikatnie przyduszę. Wylewam delikatnie jedno jajko. Przykrywam i czekam jeszcze chwilę, żebym mógł odwrócić. Potrzebować będziemy płaski talerz. Mam nadzieję, że to się uda bez wielkiej draki. Tak pięknie to wygląda. Chciałem pokazać i się trochę poparzyłem. I teraz placek z powrotem ląduje na patelni. Udało się. I teraz od spodu kiełbaska się delikatnie przyrumieni i będzie pyszne. No i myślę, że mój placek jest już gotowy, więc teraz go przełożę na talerz. I oczywiście użyję tego talerza, którym przewracałem. Będzie mi po prostu łatwiej wyjąć. Zobaczcie, jaka piękność. Kapuściana piękność. Proszę. Do takiego placka idealnie będzie się nadawał jakiś czosnkowy sosik na bazie jogurtu greckiego czy kwaśnej śmietany ze szczypiorkiem. Ale ja tego robił nie będę, bo nie mam na to czasu, bo jestem bardzo głodny. Próbujemy. Pychota. Po prostu pychota. Kapusta delikatna. Kiełbaska się fajnie zrumieniła. Do tego jajko. Po prostu rewelacja. Rewelacja.
Takie szybkie śniadanie z niczego. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Oczywiście wegetarianom odradzam dodawanie kiełbasy, a reszta róbcie jak uważacie.